Tam moje strachy i potwory. Zapraszam na widowisko nie z tej ziemi. Szykuje się szczypta magii, tańce i akrobacje. Żywioły, zgrozy i straszności. A to wszystko pod batutą naszej nowej i jakże szalenie zdolnej koleżanki Gulajo P. Jellington. Przed wami, kochani, Cyrk de Chic, czyli widowisko nie z tej ziemi.
Noc jeszcze młoda, zabawa trwa, wszystko może się zdarzyć. Na początek może nieco cofnijmy się w czasie. Wszystko zaczęło się 2 dni temu, kiedy to do akcji wkroczył zrzęda od księgowości.
Panie Gburonson, a czemuż to opuścił pan swoją rachunkową norkę?
Ta pani nieszczęsna szkoła lada chwila zbankrutuje. Trzeba ciąć koszty i to porządnie.
A więc co by pan wyrzucił?
Przedmioty związane ze sztuką to koszmarna strata czasu i pieniędzy. Koniec bazgrania! Koniec trąbienia bez sensu. A już zwłaszcza koniec teatrzyku.
Nauka sztuk pięknych jest tak samo ważna jak nauka języków martwych czy szporachunków. Żadnych cięć!
Wielka Rada Potwornictwa dała mi wolną rękę w sprawie wszelkich koniecznych i niezbędnych likwidacji. <laughs> Uwaga, drodzy uczniowie! Pakujcie swoje pędzle i instrumenty. Od tej pięknej chwili nauka wszelkich sztuk pięknych w Straszyceum odwołana do odwołania.
No i zlikwidowali nam sztukę, ale spokojnie, to nie koniec historii.
Gburonson sobie może, nic mnie to nie obchodzi. Sztuka jest najfajniejsza.
A może jeszcze nie wszystko stracone, co? Może same zbierzemy pieniądze?
Fu, a co to za jakieś pozytywne, kolorowe coś mnie ogarnia od środka?
Oj, kochana, co ty? Czyżbyś chciała przyznać Franki rację?
O, chyba, ale chyba tak.
Rozejrzyjmy się, może znajdziemy tu coś do sprzedania.
Straszy cudnie. Co się dzieje? Jest tu ktoś?
Wybaczcie, to mi się zdarza, gdy się denerwuję. Cześć, jestem Gulajo P. Jellington. Wow! Znalazłyście mój kufer! O, dzięki, tyle go szukałam.
Wow, jesteś z jakiegoś cyrku?
<laughs> I to z najlepszego, najstraszystyczniejszego pod słońcem cyrku Deszyk. Urządzaliśmy festiwal szaleństw nad szaleństwami. Kurczę, skoro mam kufer, to w sumie mogę robić to, co kocham. Przedstawienie musi trwać!
Ale mam wystrzałowy pomysł, dziewczyny! A może zorganizujemy takie widowisko u nas, zarobimy na biletach i przywrócimy przedmioty!
Wchodzę w to!
Ale nam się trafiło!
Mam tu wszystko, czego dusza zapragnie. Zrobimy takie widowisko, że ten księgowy będzie mógł się schować. Ta, przed nami chyba sporo pracy.
Ach, Gburonson. No niewiarygodne, że jakiś gburowaty troll od księgowości wyrzucił z programu nasze ukochane przedmioty.
No dokładnie, dziewczyno, to jest koszmar. A tak chciałam pokazać światu swoje szczudła.
Wow! Niezłe wejście!
Cześć, jestem Gulajo P. Jellington. Zapraszam na wspaniały show Cyrku de Szyk, czyli festiwalu szaleństw nad szaleństwami. Kto chce ratować sztukę i przy okazji świetnie się bawić? Już w przyszłym tygodniu damy pokaz, jakiego świat jeszcze nie widział. Pamiętajcie, Cyrk de Szyk, niech magia będzie z wami!
Może im pomożemy, też mamy talenty. I szczudła oczywiście.
A ja mam coś dużo lepszego.
Jakieś przedstawienie, tak? Cyrkowe wygibasy. Bezczelność! Te dziewczyneczki chcą ratować swoją nieszczęsną sztukę. I bardzo, ale to bardzo mnie to zdenerwowało. Wysoka Rado! To istna samowolka na terenie szkoły!
I co rada ma pańskim zdaniem postanowić?
Ma zabronić, zakazać, wyrzucić, w życiu nie pozwolić.
O nie, stać! Ja protestuję! Moje dziewczęta same wyszły z inicjatywą, ponieważ kochają sztukę. Proszę im pozwolić na ten jeden występ!
Kiedy te smarkule łamią zasady!
Dobrze, niech będzie. Dziewczęta mogą wystąpić, ale ma to nastąpić dzisiaj i mają czas do północy. I jeśli nie zdążą zebrać odpowiednich środków, kończymy dyskusję.
Ale dzisiaj? Przecież występ miał być w przyszłym tygodniu. Żadna z nas nie jest jeszcze gotowa.
Jak to nie? Mów za siebie, koleżanko. Ja tam jestem gotowa jak nigdy.
Przykro mi, Franki, nic nie poradzę. Rada niestety postawiła sprawę dość jasno. Wiecie, huknęli młotkiem, nie było dyskusji.
No nic, to nie mamy wyboru. Przedstawienie, jak to mówią, musi trwać.
Wierzę w was, moje kochane, wierzę z całego serca. Może pokażecie mi, co tam macie.
Zobaczy pani, będzie straszy cudnie. Zrobiłam im przyspieszony kurs z cyrkowości.
Cyrk de Szyk.
Coś niebywałego!
Honey, co ty wyprawiasz? Jeszcze nie skończyłam. Jej, no przepraszam. Strasznie mi się plączą te wszystkie liny. Honey, uważaj!
No, a kto tu rozrzuca pudełka?
Przepraszam, kochana.
Oj, tadam!
Przyspieszony kurs, tak?
Też chcemy się pouczyć. Pokaż nam coś ciekawego.
W sumie im więcej, tym weselej.
Estávamos a uma hora de começar o nosso circo assustador das monstrinhas. Tínhamos tentado usar os nossos defeitos monstruosos para angariar fundos para as artes de Monster High, mas parecia que tínhamos falhado.
Então, é assim? Vão desistir do espetáculo?
Sim, é por aí.
Acredita, Calliope, eu pensava que ia ser o maior espetáculo das nossas não-vidas.
Mas hoje à meia-noite os cortes tornam-se permanentes.
Vocês não querem viver num mundo sem arte. Já lá estive. Quando perdi a minha mala de circo, não podia atuar. O mundo era cinzento. Nada fazia sentido. Já pararam para pensar em como será Monster High sem as artes?
Temos de tentar.
Sim, Claro, vocês já estiveram quase. O problema é que estavam todas tão ocupadas a pensar nos vossos truques que não se lembraram de trabalhar em equipa. Estavam tão preocupadas com as luzes da ribalta que não prestaram atenção ao que as outras monstrinhas faziam.
Estou a perceber? Isto não é focado no truque de alguém, é focado em nós todas. Isto é arte!
Este é o Circo das Monstrinhas! Estas monstrinhas vão dar-vos a oportunidade de salvar as artes em Monster High. Cada doação, usando os vossos iCaixões, põe-nos um passo mais perto do objetivo. Temos até à meia-noite para salvar as artes. Monstrinhas, vamos a isso!
Vá lá, amigos, continuem com as doações, estamos quase lá.
Ok, já vimos o suficiente. <laughs>
Mas, Sr. Granderson, ainda temos mais 5 minutos.
Vocês nunca irão conseguir. Estes cortes são para o vosso próprio bem. O que é isto?
É a Calliope. Isto acontece quando ela fica nervosa ou chateada.
Não! Estão a rir-se de mim!
Adoram-no! Quem diria que era um grande artista?
Eu? Um artista? Mas que bom! De mim nunca ninguém gostou!
Bom espetáculo!
Isto não é só um espetáculo, senhora diretora. Isto é arte!
Isto é o Circo das Monstrinhas!
Nauczyłam się, że nikt nie trafia do Straszyceum przypadkiem. Każdy czegoś szuka, ma swój cel, ale rzeczywistość zazwyczaj wszystkich przerasta. Witamy na Kościaryce, w krainie tropikalnych lasów, egzomrocznych zwierząt i Batsy Claro.
O nie, nie w moim domu.
Wysportowana, nieustraszona i oddana słusznej sprawie Batsy zawsze i wszędzie gotowa jest bronić swojej ukochanej krainy. Ma straszliwie doskonały słuch i stosuje echolokację, dzięki której jest strażniczką Kościaryki.
Aha, ktoś wykopuje moją duszną orchideę. To zagrożony gatunek, nie wolno!
Duszna orchidea. Niesamowicie piękny i rzadki kwiat dżungli. Nasza Batsy niestety się spóźniła.
Nie wiesz, gdzie wieziemy tego kwiatka, kolego? Jasne, że wiem. Do Straszyceum!
Wioska trollów w Mrokwenii. Oto tumult, wrzask i łomot.
Kto ma ochotę w coś pograć?
Ja chcę, ja chcę! I ich siostrzyczka, Kirsty. Kirsty jest typem takiej raczej domatorki.
Trollo kręgle!
Chłopaki, czas na rewanż!
Jak sobie życzysz.
Dreszczfest! Najlepsza gra pod słońcem!
Myślisz, że nas pokonasz? Oj, siostra!
I wygrałam! I wygrałam znowu! Patrzcie na to! Jestem najlepsza na całym świecie!
Ty jesteś Trollomłot 530, ale numer! Trollomłot jest the best!
No wiem. To co, gramy jeszcze raz? Co jest? Ktoś mnie ogrywa! Panna Dreszczfest! Aha, no dobra, kochana, jedziemy do Straszyceum odzyskać tytuł. Issy Dawndancer mieszka w Buheksyku. Issy uwielbia pradawne plemienne tańce w kręgu rodzinnym. Cała jej rodzina miewa różne dziwne wizje.
Zaczekaj! Nie uciekaj! Miałam dziwną wizję. Ukazało mi się jakieś straszyceum?
Musisz więc tam pojechać, wnusiu.
Nie, babciu, nie zostawię rodziny.
Jeśli chcesz poznać znaczenie wizji, musisz się jej podporządkować. Jedź, dziecko, jedź do tego straszyceum, ale najpierw ostatni wspólny rodzinny taniec.
Trzy dziewczyny, trzy różne cele. Rzadka roślina, skradziony tytuł i tajemnicza wizja. Czy w Straszyceum znajdą to, czego szukają? Znajdą czy nie znajdą? Jak myślicie? To historia o trzech niezwykłych upiorkach i o tym, dlaczego właściwie trafiły do Straszyceum. Batsy przyjechała odzyskać szalenie rzadką roślinę. Kirsty chce wygrać z tą, która śmiała pokonać ją w ukochanej grze. Natomiast Issy ujrzała nasze Straszyceum w swojej niezwykłej wizji.
O, moja orchidea! Zaraz cię dopadnę, ty okropny złodzieju roślin! Zabieram orchideę na kościarykę i nie masz nic do gadania. Albo oddasz kwiat po dobroci, albo nie oddasz.
Panna Dreszczfest, jak przypuszczam. Zwą mnie Kirsty. Nic ci to nie mówi? Może wolisz Trollomłot 530. Pokonałaś mnie, koleżanko. Pragnę rewanżu tu i teraz.
Jeszcze raz, dobra? Ha, wygrałam!
O co chodzi? Dokąd ty mnie prowadzisz?
Hej! Tu jestem!
Przepiękna, prawda?
I dlatego zabieram ją do domu. Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, ile takich kwiatów zostało na świecie?
37.
Aha, tu mnie trochę zaskoczyłaś.
Wiesz, pracuję właśnie nad specjalnym nawozem. Może uda mi się potroić ich populację. Cudnie by było, co?
Dobrze robisz, koleżanko. Orchidea zostaje w Straszyceum. I wiesz co? Ja też!
<laughs> Rocket Troll! Świetna jesteś! Hej, a może pogramy w coś jeszcze?
Czy dowiem się w końcu, co ja tu robię? Ach, one tańczą! A raczej próbują tańczyć.
Ciągle się mylicie i psujecie mi układ! Mój układ! A, ten nasz nowy taniec to jakaś kompletna katastrofa!
Ja znam jeden dobry układ.
Gdzie ty się nauczyłaś tych kroków?
Od babci chyba. Nazywam się Issy Dome Dancer i już chyba wiem, po co tu jestem.
Trzy dziewczyny z różnych zakątków świata. Każda znalazła tu coś, czego tak naprawdę wcale nie szukała. Batsy przybyła ratować roślinkę, a znalazła bratnią duszę. Kirsty chciała koniecznie bronić tytułu. I proszę, znalazła przyjaciółkę. Issy w pogoni za wizją opuściła rodzinę i teraz cały świat ma szansę poznać jej niezwykłą kulturę.
Czy mi się wydaje? Czy tam był...
Nie, niemożliwe.
Przepraszam bardzo, a cóż to za rozpasanie? Moi państwo, my tu się mamy uczyć, a nie zabawiać w gonitwy na kółkach i fotki pod ławkami. Wy chyba nie wiecie, jakie macie szczęście, że możecie uczęszczać do Straszyceum!
Ale panie paskudny, my przecież kochamy naszą...
Milczeć! Skoro niby doceniacie Straszyceum, to przygotujecie mi wszyscy eseje i wyjaśnicie, za co tak bardzo kochacie tę szkołę. I przypominam, ja szóstek nie stawiam!
Zapowiada się mnóstwo pracy.
Wiecie co? Mam chyba znacznie lepszy pomysł. Czemu tak strasznie kocham Straszyceum? Wystrzałowy filmowy dokument na zajęcia u pana profesora Paskudnego. Fotobomba! Czemu tak strasznie kocham Straszyceum? Może dlatego, że od początku wszyscy przyjęli mnie tu jak swoją z otwartymi ramionami. W ciągu 3 minut znalazłam takie straszyciółki, że dałabym za nie sobie rękę uciąć.
Cześć, jestem Patsy Claro z Kościaryki. Kocham Straszyceum, ponieważ spotkałam tu tyle cudnych osób, które tak jak ja pragną, by świat stał się jeszcze piękniejszy.
Jestem Isi, kocham Straszyceum, bo wszyscy mnie tu akceptują. Mnie, mój sposób bycia, wszystko.
Ola, tu Marie Coxy. Całe życie myślałam, że na świecie najważniejsze są wielkie stopy. Straszyceum pokazało mi jednak, ile jest straszystycznych rzeczy do odkrycia.
Refleks!
Kiedy mieszkałam w Straszkocji, rodzina i przyjaciele nie akceptowali mojej fotograficznej pasji, a tu w Straszyceum mogę być w końcu sobą.
Strasznie kocham Straszyceum, bo tu każdy jest w sumie mile widziany, nawet jeśli bywa czasem troszkę wredny.
Dory?
No dobra, bardzo wredny. No jej.
Jestem Trollomłot 530. <laughs> Ojej, znaczy Kirsty. Kiedyś uczyłam się w domu ze swoimi braciszkami. Wiecie, więksi, silniejsi, więc mnie to tak za specjalnie nikt tam nie zauważał. A moich talentów to już w ogóle. A tu w Straszyceum znalazłam najprawdziwszą na świecie przyjaciółkę. I w końcu wygrywam!
Cześć, Harper. Jestem i lubię zbierać różne śliczne błyskotki. Ja myślałam, że wszyscy mnie tu wyśmieją. I kocham Straszyceum za to, że nikt mnie nie wyśmiał.
Siemka, tu Ryder. Czemu tak strasznie kocham Straszyceum? Bo mnie tu w końcu akceptują. I wiem, że kiedy czegoś naprawdę pragnę, to mogę wszystko! Woohoo!
Podsumowując, czemu tak kochamy Straszyceum? Bo tu dla każdego znajdzie się miejsce.
Niech żyją potwory!
Szóstki! Szóstki dla wszystkich, kochani!
Uśmiech!